Przemysł spożywczy zmienił coś fundamentalnego w naszym jedzeniu w latach siedemdziesiątych. I nikt wam o tym nie powiedział. To nie nostalgia. Kurczak hodowany czterdzieści dwa dni zamiast pół roku to nie jest ten sam organizm. Pomidor genetycznie zmodyfikowany pod transport to nie jest warzywo, które pamiętacie. Babcia znała trzy sosy, które dziś są niemożliwe do odtworzenia. Nie dlatego, że zapomnieliśmy przepisów, ale dlatego, że składniki, które używała, po prostu już nie istnieją w tej formie. Prawda o tym, co zniknęło z waszych talerzy, jest bardziej szokująca, niż myślicie. Napiszcie w komentarzach, czy pamiętacie smak babcinego obiadu i co dla was było najbardziej wyjątkowe. Zaczynamy naszą historię. Babcia nigdy nie spieszyła się w kuchni. To było pierwsze, co uderzało każdego, kto obserwował ją przy gotowaniu. Współczesny świat mówi nam o szybkości, efektywności, o tym, że obiad można zrobić w dwadzieścia minut. Babcia potrzebowała czterech, pięciu godzin. I właśnie w tym tkwił sekret. Zapach zaczynał się rozchodzić już rano. Najpierw delikatny, ledwo wyczuwalny. Potem coraz intensywniejszy, wypełniający każdy kąt mieszkania. Ten zapach był jak zapowiedź czegoś wielkiego, jak obietnica, którą można było niemal dotknąć. Ale czym naprawdę różniła się babcina kuchnia od tego, co mamy teraz? To nie tylko czas, to przede wszystkim składniki. Produkty sprzed trzydziestu, czterdziestu, pięćdziesięciu lat były zupełnie inne. Kurczak nie był produktem masowym, hodowanym czterdzieści dwa dni w klatce pod lampą. To był kurczak, który chodził po podwórku, jadł naturalne ziarno i miał mięso, które faktycznie smakowało jak mięso. Jego zapach podczas gotowania był intensywny, mocny, prawdziwy. Dziś można gotować kurczaka godzinę, a mieszkanie pozostanie neutralne, jakby w garnku gotowała się guma. Warzywa też były inne. Pomidory miały smak. Nie wodę w czerwonej skórce, ale prawdziwy, słodko-kwaśny, intensywny smak pomidora. Marchew była słodka naturalnie, bez żadnych ulepszeń. Ziemniaki nie rozpadały się w papkę po dziesięciu minutach gotowania, ale trzymały formę i miały gęstą, żółtą strukturę. Te produkty tworzyły bazę dla wszystkiego, co babcia przygotowywała. I właśnie dlatego sosy były kluczem do całej jej kuchni. Bo sos to nie dodatek, to esencja, serce dania, to, co łączy wszystkie składniki i nadaje im ostateczny smak. Babcia znała trzy sosy, które mogły odmienić absolutnie wszystko. Trzy proste receptury, których dziś już nikt nie robi tak jak ona. Dlaczego?
Bo każdy z tych sosów wymagał czegoś, czego współczesny człowiek już nie ma. Czasu, cierpliwości i produktów, które już nie istnieją w takiej formie. Pierwszy z nich był najbardziej uniwersalny. Majonez, ale nie ten z plastikowej tubki, nie ten, który ma termin ważności pół roku i pachnie konserwantami. Prawdziwy, domowy majonez. Prawdziwy majonez babcia robiła w niedzielę rano. To był rytuał, który rozpoczynał każdy świąteczny obiad. Dźwięk był charakterystyczny. Metal uderzający o ceramikę, miarowy, rytmiczny. Babcia stała przy stole z wielką, kremową miską, żółtkiem leżącym na samym dnie i butelką oleju słonecznikowego obok. Nie było miksera elektrycznego. Była tylko stalowa trzepaczka i cierpliwość. Żółtko musiało być świeże, z jajka, które jeszcze rano leżało w kurniku. Ten kolor, intensywna żółć, niemal pomarańczowa, była pierwszą oznaką, że to będzie dobry majonez. Współczesne żółtka są bladożółte, wodniste. Tamte były gęste, pachnące, pełne życia. Babcia zaczynała ubijać powoli, dodając olej kropla po kropli. Tylko kropla, nigdy więcej. Jeden błąd, jeden moment pośpiechu i sos rozwarstwiał się na wodę i tłuszcz. Trzeba było zaczynać od nowa. Ten proces trwał piętnaście dwadzieścia minut. Miarowe uderzenia trzepaczki, delikatne szeleszczenie oleju wlewającego się do misy i stopniowo masa zaczynała się zmieniać. Z płynnej, żółtej kałuży stawała się coraz gęstsza, kremowsza, jaśniejsza. To była magia, która działa się na oczach. Żadnej chemii, żadnych emulgatorów czy stabilizatorów. Tylko mechanika, fizyka i czas. Zapach tego majonezu był niesamowity. Świeży, delikatnie jajeczny, z nutą orzechowego oleju. Smak gęsty, aksamitny, bogaty. Każda łyżka była intensywna, prawdziwa, pełna. Tego majonezu nie jadło się łyżkami jak dzisiejszych sosów. Wystarczała cienka warstwa, bo wszystko w nim było skoncentrowane. Babcia nakładała go na sałatkę jarzynową, na śledzie, na jajka i każde z tych dań natychmiast zyskiwało głębię smaku, której nie da się osiągnąć produktem z fabryki. Dlaczego dziś nie da się zrobić takiego majonezu? Teoretycznie można. Przepis jest prosty, dostępny, ale w praktyce jajka nie są takie same. Olej nie jest taki sam. Nawet sól jest inna. Przemysłowe jaja mają żółtka, które są blade, pozbawione składników odżywczych, bo kury są karmione tanim paszą.
Olej słonecznikowy jest rafinowany do granic możliwości, pozbawiony zapachu i charakteru. I nawet jeśli ktoś spróbuje, nie ma czasu, bo dwadzieścia minut miarowego ubijania to wieczność w świecie, gdzie majonez kupuje się za trzy złote w plastikowej butelce. Ale jeśli pierwszy sos był sercem świątecznych sałatek, to drugi był duszą codziennych obiadów. Pasta pomidorowa. Dwa proste słowa, które dla babci oznaczały zupełnie co innego niż dla nas dzisiaj. Współczesna pasta to gęsta, ciemnoczerwona masa w małych słoiczkach, która wygląda bardziej jak farba niż jedzenie. Babcina pasta była esencją lata, zamkniętą w słoiku. Ale proces jej powstawania był długi, żmudny i wymagał takiego poświęcenia, jakiego nikt dziś już nie ma ochoty dawać. Koniec sierpnia, początek września. To był czas pomidorów. Nie tych kilku sztuk z marketu, ale kilogramów, dziesiątek kilogramów świeżych, dojrzałych pomidorów, które babcia dostawała od sąsiadki z działki albo z targowiska. Pomidory te były nieidealne, poorane, nierówne, czasem z pęknięciami, ale ich zapach był oszałamiający. Słodki, intensywny, trochę ziemisty. To był zapach prawdziwego warzywa, które dojrzewało pod słońcem, a nie w chłodni transportowej. Babcia zaczynała rano. Najpierw myjnie, potem parzymie wrzątkiem, żeby skórki łatwo schodziły. Dźwięk wrzącej wody zalewającej pomidory, parujący garnek, wilgotne ciepło wypełniające kuchnię. To był początek długiego dnia pracy. Potem każdy pomidor trzeba było obrać ręcznie, wyciąć twarde fragmenty, przekroić na ćwiartki. Stół zamieniał się w czerwone morze soczystego miąższu, który tryskał przy każdym cięciu. Te pomidory trafiały do największego garnka w domu. Aluminiowego, ciężkiego, tego samego, w którym babcia gotowała rosół na wesela. Garnek stał na małym ogniu i tam zaczynała się prawdziwa magia. Pomidory gotowały się godzinami. Trzy, cztery, pięć godzin. Nikt nie patrzył na zegarek. Babcia mieszała co jakiś czas drewnianą łyżką, zbierała pianę, poprawiała ogień. To nie było gotowanie. To była medytacja. Zapach zmieniał się z każdą godziną. Najpierw świeży, lekki, kwaskowy. Potem stawał się coraz głębszy, słodszy, bardziej koncentrowany. Po trzech godzinach cała klatka schodowa pachniała pomidorami. Sąsiedzi wiedzieli, że u babci znowu powstaje pasta. Ten zapach był jak sygnał.
Lato się kończy, nadchodzi czas przygotowań na zimę. Masa w garnku stopniowo się zmniejszała. Z piętnastu kilogramów pomidorów zostawało może półtora kilograma gęstej, ciemnoczerwono-brązowej pasty. Taki koncentrat, że łyżka tej masy mogła odmienić smak dwóch litrów zupy. Babcia dodawała szczyptę soli, czasem odrobinę cukru, jeśli pomidory były zbyt kwaśne. I to wszystko. Żadnych konserwantów, zagęstników, barwników. Tylko pomidory, sól i czas. Smak tej pasty był niesamowity. Intensywny, głęboki, słodko-kwaśny w taki sposób, jakiego nie da się opisać słowami. To był smak skoncentrowany do granic możliwości, bogaty, pełny. Babcia dodawała łyżkę tej pasty do bigosu, do gulaszu, do sosu na gołąbki. I każde danie natychmiast zyskiwało ten charakterystyczny, głęboki, pomidorowy fundament smaku. Współczesna pasta z marketu to żart. Nawet ta droga, ta oznaczona jako trzy procent, cztery procent pomidorów, to nie jest to samo. Bo współczesne pomidory to woda w czerwonej skórze. Są hodowane pod kątem transportu i wyglądu, nie smaku. Nie mają słodyczy, kwasowości, głębi tamtych pomidorów. A pasta robiona z nich jest rozwodniona, zagęszczona skrobią albo mąką, konserwowana chemią. Ma termin ważności dwa lata. Prawdziwa pasta babci trzymała się pół roku w spiżarni i to tylko dlatego, że wcześniej się kończyła, bo była używana niemal codziennie. Ale co, jeśli powiem wam, że był jeszcze jeden sos, najprostszy ze wszystkich, który babcia robiła w trzy minuty, a który był w stanie odmienić absolutnie każde danie. Od ziemniaków po pierogi, od mięsa po ryby. Śmietana z koperkiem. Trzy słowa, które brzmią banalnie, niemal śmiesznie w swojej prostocie. Ale każdy, kto jadł u babci, wie, że to nie był zwykły sos. To była transformacja. Ziemniaki z wodą to jedzenie. Ziemniaki ze śmietaną i koperkiem to uczta. Różnica była tak fundamentalna, że trudno uwierzyć, że jeden prosty dodatek mógł tak wszystko zmienić. Ale sos ten miał swoje tajemnice. Pierwsza – śmietana. Nie ta osiemnaście procent z kartonu, która wygląda bardziej jak mleko niż śmietana. Babcia kupowała śmietanę dwadzieścia dwa procent, czasem trzydzieści procent, w szklanych słoikach albo na wagi w mleczarni. Ta śmietana była gęsta, biała, z lekkim, kremowym odcieniem i miała zapach lekko kwaskowy, świeży, mleczny. Zapach, który mówił, że to prawdziwy produkt nabiałowy, a nie odtworzenie jego idei w laboratorium.
Koperek też był inny. Babcia nigdy nie kupowała go w markecie, w tych plastikowych opakowaniach, gdzie pół pęczka jest już żółte i zwiędłe. Latem rósł na balkonie w skrzynce albo na działce. Jego zapach był tak intensywny, że wystarczyło go dotknąć, a palce pachniały godzinami. Zieleń była ciemnozielona, soczysta, pełna olejków eterycznych. Jeden pęczek babcinego koperku pachniał mocniej niż trzy z supermarketu. Przygotowanie sosu było rytuałem, który trwał może pięć minut, ale każdy ruch miał znaczenie. Babcia najpierw musiała koperek dokładnie umyć w zimnej wodzie, potrząsnąć, żeby woda spłynęła. Potem brała duży drewniany nóż, ten sam, którym kroiła warzywa przez trzydzieści lat, z brązowym drewnianym trzonkiem i ostrzem wytartym od lat szlifowania. Koperek musiał być posiekany bardzo drobno, niemal w proszek, nie w paski, nie w kawałki, w mikroskopijne cząsteczki, które rozpuszczały się w śmietanie. Dźwięk tego siekania był jak rytmiczne stukanie. Szybkie, miarowe, uspokajające. Babcia nie patrzyła na deskę, jej ręce pracowały automatycznie. Zielona masa powiększała się z każdą sekundą, uwalniając intensywny, świeży zapach, który wypełniał całą kuchnię. Ten zapach był jak obietnica. Zapach wiosny, świeżości, czegoś naturalnego i żywego. Potem śmietana. Babcia wylewała ją do małej miski, dodawała koperek, szczyptę soli i mieszała wolno, delikatnie. Śmietana zmieniała kolor na jasnozielony, niemal pistacjowy. Masa stawała się jeszcze gęstsza, kremowsza. Każda łyżka tego sosu była pełna smaku. Słodkiego, mlecznego smaku śmietany, połączonego z ostrym, ziołowym, lekko gorzkim smakiem koperku. To połączenie było idealne, doskonale wyważone. Ten sos pasował do wszystkiego. Babcia podawała go do młodych ziemniaków, które gotowała w mundurkach i polewała roztopionym masłem. Połączenie gorącego ziemniaka, masła i chłodnej śmietany z koperkiem było tak dobre, że człowiek mógł jeść tylko to przez cały obiad i nie narzekać. Sos pasował też do pierogów ruskich, do placków ziemniaczanych, do ryb smażonych na patelni. Wszędzie dodawał świeżości, lekkości, głębi. Dlaczego dziś tego nie da się powtórzyć? Bo śmietana jest inna. Przemysłowa, homogenizowana, pozbawiona charakteru. Ma konsystencję, ale nie ma smaku. Koperek jest inny. Wyhodowany szybko, na sztucznych nawozach, bez słońca, bez czasu. Ma kolor, ale nie ma zapachu. I nikt już nie sieka koperku drewnianym nożem na drewnianej desce przez pięć minut. Dziś jest blender, który w dziesięć sekund zamienia wszystko w papkę.
Ale te trzy sosy, majonez, pasta pomidorowa, śmietana z koperkiem, to były tylko narzędzia. Klucz do babcinej kuchni nie leżał w przepisach. Leżał w czymś zupełnie innym. Główna zasada. To, co odróżniało babciną kuchnię od wszystkiego, co próbujemy zrobić dziś, nie było tajemnicą. Nie było to jakieś magiczne ziele, zapomniana technika czy sekretny składnik. To było coś prostszego i jednocześnie trudniejszego do osiągnięcia we współczesnym świecie. Czas i cierpliwość. Babcia nigdy się nie spieszyła. To wydaje się banalne, ale w praktyce było fundamentalne. Współczesna kuchnia to kuchnia skrótów. piętnaście minut na obiad, dziesięć minut na zupę, pięć minut na sos. Wszystko musi być szybko, efektywnie, żeby zostało więcej czasu na coś innego. Babcia podchodziła do gotowania odwrotnie. Gotowanie nie było przerwą między innymi zajęciami. Gotowanie było głównym zajęciem dnia. Rosół babcia gotowała sześć godzin, nie trzy, nie cztery. Sześć pełnych godzin na małym ogniu. Kura leżała w garnku zalana zimną wodą z korzeniami, cebulą, liściem laurowym i wszystko to powoli, bardzo powoli podgrzewało się. Pierwsze pół godziny tylko po to, żeby woda zaczęła wrzeć. Potem ogień zmniejszany do minimum. Garnek ledwo bulgotał, wypuszczając małe, leniwe bąbelki. Ten powolny proces powodował, że wszystko, co było w kurze, kolagen, tłuszcz, aromat, esencja, przenosiło się do wody. Rosół stawał się gęsty, żółty, tłusty w taki sposób, że łyżka stała w nim niemal pionowo. Smak był tak intensywny, tak głęboki, że wystarczyła jedna miska, żeby człowiek poczuł się najedzony. Zapach tego rosołu wypełniał mieszkanie na cały dzień. Ciepły, kojący, domowy. Współczesny rosół z kostki to parodia. Woda z glutaminianem, solą i sztucznym aromatem kurczaka. Nawet rosół gotowany z prawdziwego kurczaka, ale tylko godzinę czy dwie, nie ma tej głębi, tej gęstości, tego charakteru. Bo na to potrzeba czasu. Czasu, którego nikt już nie ma albo nie chce poświęcić. Bigos babcia robiła trzy dni. Pierwszego dnia kwaszenie kapusty na patelni z cebulą i masłem. Zapach był intensywny, kwaśny, lekko dymny. Drugiego dnia dodawanie mięs, świeżej wieprzowiny, kiełbasy, czasem dziczyzny, jeśli ktoś z rodziny przywiózł z polowania. Wszystko to dusiło się razem przez kolejne godziny. Trzeciego dnia bigos odpoczywał. Stał w chłodnym miejscu, żeby smaki się przegryzły, połączyły, stały się jednością.
I właśnie tego trzeciego dnia bigos osiągał perfekcję. Każdy składnik zachowywał swoją tożsamość, ale jednocześnie wszystko było częścią większej całości. Kapusta miękka, ale nie rozpadająca się. Mięso kruche, ale nie suchej. Sos gęsty, brązowy, aromatyczny. Smak był tak złożony, tak bogaty, że każdy kęs odkrywał nowe niuanse. Dziś bigos robi się w godzinę w jednym garnku. Wszystko wrzuca się razem, gotuje na dużym ogniu i gotowe. Teoretycznie to ten sam przepis, ale w praktyce to zupełnie inne danie, bo pośpiech zabija smak. Składniki nie mają czasu się poznać, połączyć, stworzyć symfonii. To jest tylko kakofonia produktów, które przypadkiem znalazły się w jednym miejscu. Kstawi, jeśli ta opowieść was zaciepiła, nie zapomnijcie zapisać się i kliknąć w dzwonek, żeby nie przegapić kolejnych podróży w czasie. Wracamy do historii. Ale czas to była tylko połowa równania. Druga połowa to cierpliwość. Nie tylko cierpliwość w czekaniu, ale cierpliwość w wykonywaniu powtarzalnych, monotonnych czynności. Babcia obierała ziemniaki pół godziny. Każdy ziemniak osobno, dokładnie, usuwając każdy oczek, każdą ciemną plamkę. Mogła to zrobić szybciej, ale nie widziała powodu. To był czas do myślenia, relaksu, bycia ze sobą. Szatkowanie kapusty na bigos trwało godzinę. Duża, ciężka główka kapusty, ostry nóż i drewniana deska. Cienkie, równe paski, jeden za drugim, setki identycznych ruchów. Ten rytm był medytacyjny, uspokajający. Dziś kapustę kupuje się już poszatkowaną w plastikowym worku. Teoretycznie to oszczędność czasu, ale faktycznie to utrata rytuału, kontaktu z produktem, zrozumienia tego, co się gotuje. I właśnie dlatego wszystkie próby odtworzenia babcinej kuchni dzisiaj kończą się niepowodzeniem. Nie dlatego, że ludzie nie mają przepisów. Przepisy są wszędzie. W internecie, w książkach, w zapisach na starych kartkach. Problem nie leży w wiedzy technicznej. Problem leży w fundamentalnej zmianie świata, w którym żyjemy. Pierwsza bariera to oczywiście produkty. Współczesny kurczak hodowany czterdzieści dwa dni w klatce to nie jest ten sam organizm, co kurczak, który chodził pół roku po podwórku. Biologia, skład tkanki, zawartość tłuszczu, smak. Wszystko jest inne. Pomidor wyhodowany pod kątem transportu i wyglądu to genetycznie odległy kuzyn tamtego pomidora, który dojrzewał na słońcu przez całe lato. Mleko, jaja, mięso, warzywa. Każdy produkt przeszedł tak radykalną transformację, że przypomina oryginał tylko z nazwy.
Młodzi ludzie dziś próbują gotować według babcinych receptur i są rozczarowani. Rosół wychodzi bezsmakowy mimo sześciu godzin gotowania, bo kurczak nie ma smaku. Bigos jest mdły mimo trzech dni przygotowań, bo kapusta była wyhodowana na nawozach sztucznych w ciągu sześciu tygodni zamiast trzech miesięcy. Majonez rozwarstwia się mimo idealnej techniki, bo jaja mają złą proporcję lecytyny do wody. To nie wina gotującego. To efekt systemowej zmiany sposobu produkcji żywności. Przemysł rolniczy optymalizował przez ostatnie pięćdziesiąt lat pod kątem wydajności, kosztów, trwałości produktu, nigdy pod kątem smaku. Bo smak nie przekłada się bezpośrednio na zysk. Kurczak, który rośnie dwa razy wolniej, kosztuje dwa razy więcej. Pomidor, który dojrzewa na polu, gnije w transporcie. Więc przemysł wybrał kompromis. Produkty, które wyglądają jak jedzenie, ale nie smakują jak jedzenie. Druga bariera to czas. Nawet jeśli ktoś ma dostęp do dobrych produktów, ekologicznych, od małych hodowców, dojrzałych naturalnie, to wciąż potrzebuje czasu. Ale współczesny świat nie zostawia czasu na gotowanie. Osiem godzin pracy, dwie godziny dojazdów, obowiązki, zadania, spotkania. Na gotowanie zostaje może godzina dziennie, w najlepszym przypadku. A żeby zrobić jedzenie tak jak babcia, potrzeba czterech, pięciu, sześciu godzin. Codziennie. Babcia nie pracowała na pełen etat. Jej praca to była kuchnia, dom, rodzina. To nie było łatwe życie. Było ciężkie, pełne obowiązków i odpowiedzialności, ale ta struktura pozwalała na gotowanie w taki sposób, który dziś jest po prostu niemożliwy dla większości ludzi. Współczesna kobieta albo mężczyzna, którzy pracują, wychowują dzieci, prowadzą dom, nie mają fizycznej możliwości poświęcić pół dnia na ugotowanie rosołu. Więc rodzą się skróty. Kostki rosołowe zamiast prawdziwego wywaru. Gotowa kapusta zamiast szatkowania własnej. Sos z butelki zamiast godzin gotowania pomidorów. I z każdym skrótem smak oddala się coraz bardziej od oryginału. Aż w końcu zostaje tylko blade wspomnienie tego, co kiedyś było. Niektórzy próbują znaleźć kompromis. Wolne gotowanie w weekendy, przygotowanie dużych porcji bigosu czy rosołu, które potem mrozi się i podgrzewa przez tydzień. To nie jest złe rozwiązanie, ale wciąż nie to samo, bo bigos prosto z garnka po trzech dniach duszenia to zupełnie inne doznanie niż bigos rozmrożony i podgrzany w mikrofalówce. Chemia smaku się zmienia, tekstury się zmieniają, magia ginie. Są też ci, którzy rezygnują całkowicie.
Zamawiają jedzenie, kupują gotowe dania, żyją na fast foodzie i produktach przetworzonych. Ich podniebienie przyzwyczaja się do tego nowego standardu. Intensywnych, sztucznych smaków wzmacniaczy, soli, cukru. I kiedy próbują prawdziwego jedzenia, wydaje im się mdłe, nudne, pozbawione charakteru, bo ich receptory smakowe zostały przekalibrowane. Może największa tragedia polega na tym, że młode pokolenia już nie wiedzą, czego im brakuje. Nigdy nie jadły u babci, nigdy nie czuły tego zapachu rosołu gotowanego przez sześć godzin, nigdy nie próbowały prawdziwego domowego majonezu. Dla nich jedzenie z supermarketu, plastikowa pasta pomidorowa i sos ze śmietany osiemnaście procent. To jest norma. To jest punkt odniesienia. Nie mają z czym porównać. Nie wiedzą, że może być lepiej. I właśnie dlatego ta historia jest ważna. Bo wspomnienie to jedyna rzecz, która jeszcze pozostała. Ci, którzy pamiętają, muszą opowiadać. Muszą przekazywać nie tylko przepisy, ale całą filozofię, podejście, zrozumienie, że jedzenie to nie paliwo. To rytuał, tradycja, forma miłości i troski. Babcina kuchnia była wyrazem czasów, które już nie wrócą. Czasów, kiedy tempo życia było wolniejsze, produkty były prawdziwe, a ludzie mieli czas na to, żeby siekać koperek przez pięć minut, ubijać majonez przez dwadzieścia, gotować pomidory przez sześć godzin. Te czasy odeszły bezpowrotnie, ale ich smak, ich zapach, ich esencja wciąż żyją w pamięci tych, którzy je pamiętają. I to jest coś, czego żaden przemysł, żadna fabryka, żaden skrót nie może nam odebrać. Dopóki pamiętamy, ten smak wciąż istnieje. Napiszcie, co jeszcze tworzyło ten niezapomniany, prawdziwy smak babcinej kuchni. Do zobaczenia w kolejnej podróży w czasie.